Z pożyczek, które udzielamy w ramach wspierania mikro, małych i średnich przedsiębiorstw, Fundusz Regionu Wałbrzyskiego wygrał konkurs na kwotę 16 milionów złotych do udzielenia w najbliższym czasie, tak naprawdę przez najbliższy rok, dla dolnośląskich przedsiębiorców. Są to pożyczki do 100 tysięcy i do 250 tysięcy. Do 100 tysięcy to są pożyczki tak zwane obrotowe, gdzie nie potrzebujemy pytać przedsiębiorcy, na co te pieniądze chce wydać. Generalnie to jest obrotówka na wsparcie jego działalności. Jeżeli chodzi o kwoty do 250 tysięcy, to już pytamy, na co te pieniądze są przeznaczone i potrzebujemy również rozliczenia fakturami. Ale niemniej jednak są to środki dostępne dla przedsiębiorców, tych, którzy potrzebują zainwestować w swoje firmy.
Mówimy o województwie dolnośląskim. Wiem, że udzielacie także takiego wsparcia w województwie wielkopolskim.
Panie redaktor, tak, Fundusz Regionu Wałbrzyskiego w ubiegłym tygodniu podpisał umowę z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, a wcześniej wygrał konkurs na pożyczenie kwoty 20 milionów w ramach Jeremiego. Województwo Wielkopolskie postanowiło pożyczać te pieniądze dalej jako fundusz Jeremy. Założyliśmy biuro, otworzyliśmy oficjalnie biuro konferencją prasową w ubiegłym tygodniu w Poznaniu, tak naprawdę w tym tygodniu w Poznaniu i rozpoczęliśmy działalność gospodarczą. Pożyczymy na terenie Wielkopolski 22 miliony 600 tysięcy złotych. 20 milionów Jeremiego i wkład własny Funduszu Regionu Wałbrzyskiego w kwocie 2 milionów 600 tysięcy.
Mówił Pan o tym, że przedsiębiorcy mają do dyspozycji u Was w funduszu pieniądze, które Pan określił zgrabnie obrotówką. Czy będą także pieniądze przeznaczone dla przedsiębiorców, ale w większych kwotach, na przykład do miliona?
Panie redaktor, Fundusz Regionu Wałbrzyskiego jest instytucją, która na Dolnym Śląsku, a również okazało się, że w Wielkopolsce również może pożyczyć maksymalnie 1 milion złotych. Inne instytucje nie mają takiej zdolności. Cieszymy się tym, że jako fundusz mamy takie zaufanie, że możemy taką kwotę pożyczyć. Czekamy oczywiście na nowy program z nowej perspektywy finansowania Unii Europejskiej i mamy nadzieję, że te decyzje zapadną do końca sierpnia i w tym roku jeszcze ruszy program, gdzie będziemy mogli pożyczyć większe pieniądze, jeżeli chodzi o fundusze Unii Europejskiej, tak samo jak w ramach Jeremiego.
Dlaczego te pieniądze w funduszu są takie dla przedsiębiorców atrakcyjne?
Panie redaktor, po pierwsze Fundusz Regionu Wałbrzyskiego jest fundacją, która wspiera mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa. Chcemy wspierać i pomagać, więc w naszym przypadku, jeżeli chodzi o oprocentowanie, nie pobieramy prowizji ani za przygotowanie, wypełnienie oceny wniosku, ani też nie pobieramy prowizji, jeżeli chodzi o nasz wkład własny. To też jest decyzja w tym przypadku Banku Gospodarstwa Krajowego, że pozwala na to, żeby te pieniądze były nieoprocentowane. Czyli tak naprawdę w Wielkopolsce 1 milion złotych pożyczony na Za 5 lat wraca jako milion, nie milion plus jakieś odsetki. Więc tak naprawdę to jest duża szansa rozwoju przedsiębiorstw. Mam nadzieję, że w nowej perspektywie również tak na Dolnym Śląsku będziemy mogli zrobić.
Do końca roku, tak?
Mam taką nadzieję. Oczywiście to są decyzje Ministerstwa Rozwoju i oczywiście Urzędu Marszałkowskiego Dolnośląskiego.